Halo, cześć, witam serdecznie w trzecim już odcinku z serii na KeyDropie. Pamiętajcie, że z kodem legitsupply macie darmowe 2 zł na pierwszą skrzynkę, na przykład taki reniferek może być i 5% do każdego doładowania. No, dzisiaj zaczniemy sobie tak nietypowo od codziennej skrzynki, to będzie taka wróżba, jest ze mną kolega, tam przywita się.
Witam również.
No, otwieramy, no, o nie, jest kapcza. Dobra, poszło.
O kurde. O, przeszło.
Oj.
O!
Dobra, no także lecimy, spróbuj ponownie, może teraz się uda. O, jest, dobra, uwaga.
Jest one click.
To jest wróżba, wróżba. Albo będzie 100, albo 50 golda.
Nie ma tragedii jeszcze.
No raz wypadło 5 golda, więc nie ma tragedii.
Mogło być gorzej, dokładnie, no.
No mogło być gorzej. No to tak, że... No to taka wróżba, że wyjdziemy na zero, tak. No, dobra.
Oby, oby, mam taką nadzieję. To za razy dwa od razu lecimy i koniec.
Okej, więc... Nie, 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 nie.
<laughs> Koniec odcinka, nie?
<laughs> Nie, bo jak chcę, żeby to trwało tak więcej niż minutę.
Dobra. To szybka akcja, sprzedajemy.
Dobra, sprzedajemy to. I tak, umówiliśmy się, że lecimy teraz Pixie za 3 dychy i zostanie nam jeszcze tam 8 zł. I zobaczymy, co dalej. Dobra. Flip knife, oj nie, z kosą tak lecimy.
Z kosą. Mhm.
Od tego naprawdę dużo zależy, dużo zależy!
Jest. Jezu, myślałem, że kosa, ty.
Myślałem, że kosa 42 zł.
Ale patrz, profit, dobra.
Jest dobra, ponad 10 zł, 13 zł profitu, Jezu.
Gość.
Pomiędzy ja już miałem taki...
Już myślałem, że kosę, nie?
Ja już się dusiłem, nie?
<laughs>
<laughs> Dobra, no to co, zaraz jeszcze reniferki ją otworzył.
Nie, nie, nie! Rudolfów nie muszę w razie, nie.
Nie, ale czemu? To co?
Albo sprzedajmy tamto i jeszcze raz Pixie, albo upgrader, bo trzeba zaoszczędzić to sianko na potem, nie?
<laughs> Zaoszczędzi to sianko na potem upgrade. No.
To może razy dwa zrobić, <laughs> razy dwa zrobić tutaj. Pokaż.
Czekaj. A to muszę dać.
Mhm.
No to w sumie już miałem skiny tak za 90 zł.
No to już potem tylko dwa upgrade'y i mamy kosę, nie?
No tak, ale stary, wiesz co, bo... Jak już to bym leciał razy półtorej, bo to jest po prostu to jest duże ryzyko. Patrz jaki kałach. O Jezu.
O, ile na niego jest procent? Dołóż wszystko.
65. Full procent.
Dobra. I opuszczać trzeba.
Nie wiem, nie wiem.
Na trybie tego nie ma szans, żeby ten siadł. Jak ktoś nie siądzie, to kurde.
Na trybie starego?
Tak, puszczaj.
Tak, ale kurde.
Ja teraz się żyję. Jeszcze raz.
Dobra, jak coś to mamy 7 zł, to i tak jest więcej niż 6 zł, które mieliśmy na początku, tak? Puszczać?
Ale jak to nie siądzie, to jest koniec będzie.
<laughs> No, koniec będzie, ale ty, Jezu, ale się trzęsą.
Dobra, szybka akcja, no dawaj, trudno.
Ale rollo czy nie?
Nie wiem, jak chcesz. Ja bez rollo chyba.
Kurde, ale wiesz, że będzie tu.
No wiem, ale bez rollo, trudno.
A jak dam rollo, to będzie tu.
To jest szybki odcinek, bez rollo.
Szybki odcinek. Dobra, bez rollo.
Jest! A, dobra!
Jest! Jest!
Zajebiście, zajebiście.
O, jak dobrze.
Dobra, także słuchajcie, to jest na dzisiaj koniec. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Spadaj, Jezu, to nie. <laughs> O Jezu, jak się cieszę, 65 zł. Kurde, nice!
Dobra. Chyba że metal meduzy, jeszcze raz na półtorej i rollo.
Nie, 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 ja jestem obsrany, nie, aż tak to nie.
To sprzedajemy.
Aż taka emeczka za stówę?
Co to za MK jest w ogóle? Dark Water.
Nie wiem, kurde.
Come on. Nie, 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 to jest za dużo procent.
Roll. <laughs> No, no, no. Dobra, wróciliśmy po naprawdę długich naradach, bo tak dobrego skina, przy tym bardziej z 6 zł jeszcze nigdy nam się nie udało tutaj, no, wydropić. Dobra, no i jak się bawić, to się bawić. Sprzedajemy to, trudno, poszło, marzenia.
Kurwa, poszło w pizdu.
No poszło, no ale no wiesz, no.
Halo?
Wiesz jak jest. No i lecimy dwa pixie teraz. Wszystko.
Profit mamy razy 11.
No tak, tak.
Dobra, to Pixie lecimy. Po jednym.
Mieliśmy razy 11, mieliśmy.
Mieliśmy razy 11. Teraz już będzie los. Dobra.
Pojedynczo lecimy.
Pojedynczo.
Ale jestem, kurde, ja się trzęsę cały.
Szkoda.
Co się tutaj dzieje? No.
Ty, kurwa, redline, jakość.
Ty.
Jakość. Dobra, ale jest profit.
32 zł, czekaj.
Jest profit.
Druga rzecz za 3 dychy i mamy to.
No, albo chuj w dupę.
Ale nie będzie. Chyba że...
Przepraszam za moje wulgaryzmy, ale trochę zestresowany jestem.
No, nie otworzymy już cookiesa, dobra. Trudno, trudno, poszło. No to cóż, no poszło, wszystko poszło.
O, szkoda.
No, 100%, no i no.
Jakość jeszcze, ewentualnie. No.
Dwie dychy, czyli 5 dych z tego mamy.
52 zł. Dobra, to dawaj te prezenty.
5 dych, no to mamy 57 zł z tego, czyli w sumie strata nie jest jakaś duża.
Dawaj te prezenty.
A może prezenty teraz?
No to tak mówię, dawaj prezenty.
No, a dobra. Famous Factor.
100, bo 15 zostaw, bo 100, 100, bo renifery lecą.
Dobra, dobra, dobra.
<clears throat>
W tobie nadzieja mały. Mikołaj, Mikołaj, co? Jest złoty 90.
Dobra, zostaw, zostaw, zostaw to.
No, no, no.
Idź na renifery i otwieraj dwa.
Renifer mówisz.
Znaczy trzy, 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 trzy.
Okej. 3 na raz.
Trzy renifery.
Lecimy. Dobra. Kałaszek, daj kałaszka, nie. Luję też, a nie kałaszka. Dobra, jakość.
Jest chyba w miarę okej jakość to jest tego, no.
9 zł.
Dobra.
Co?
Ten Glock Factory New.
Mhm.
Wiesz co, sprzedajmy to chyba.
Mówisz?
No co, upgrade jestem, chociaż... A pokaż upgrader na razie jeszcze, tego nie sprzedawaj.
No właśnie, właśnie, bo teraz dużo zależy od tego, co teraz robimy. Czy się odkujemy, czy luja.
Ile mamy wszystkich w skinach? Sprawdź, ile mamy w skinach wszystkiego. Dobra, mamy na równo, na równo.
63 niecałe.
Raz wam tego nie liczę. Wiesz co, zostaw tego kałacha i tą M-kę.
No.
I to razy dwa bym poleciał.
Też bym właśnie to poleciał razy dwa. Tylko nie mam pojęcia. Dobra, to powiedzmy taka emeczka.
A kurde, to jest trochę mało, mało. Nie dokładam, chociaż w sumie.
Właśnie. Nie, nie, nie.
A to nie siądziesz, kurde. A pokaż na półtorej.
Półtorej nie wiem, czy się opłaca, wiesz. Coś takiego, czekaj. No to procent dużo, ale to nie wiem, czy się opłaca na półtorej. Tak to może razy dwa, to dużo więcej hajsu, a troszkę mniejsze szanse.
Mhm.
Wiesz.
Kurde, nie wiem, nie wiem, przyznam szczerze.
Wiesz, to jest dylemat, tylko ja teraz mam milion myśli na sekundę.
Chyba że to sprzedamy i znowu Pixie, ale wtedy Pixie nas może załatwić. I to na ostro.
No czekaj, ile mamy pieniędzy? Złotówkę, zajebiście.
Mamy 62 zł w skinach i to złotówa, no.
<sighs>
A jakbyśmy teraz mieli tą M-kę, to ile będziemy mieli kaski? 8 dych, nie? Plus minus.
Czekaj, mówisz o tej MC?
Tak, no.
No to wtedy będziemy mieli, czekaj. 30, 20, mamy 50, 75 niecałe.
No to dobra, to lecimy na dwa. Na trybie starego padało. Wszystko włącz, wszystko włącz.
Wszystko łącz? Dobra.
Tak. Jalo.
Kurwa.
Kurwa, spalił. MK raz dwa i się odkuwamy, czy wolone?
MK raz 2.
Ale MK raz dwa i teraz możemy wyjść na zero. A jak nie, no to z tego odcinka, a jak nie, to...
Kurde mać, nie mam pojęcia. Ale to jest...
A teraz mamy 50 zł około, nie?
Przesraliśmy to.
Ale straciliśmy tylko dyszkę, także luz. Nie, ja bym tego nie leciał.
Dobra, ale...
Ja bym tego nie leciał już.
Nie, nie, no nie. Ja bym to poleciał. Mimo wszystko.
No ale... No nie, bo to wyjdziemy na zero. Nie wiem, kurde.
No to no, inaczej, jak to sprzedamy, to mamy 50 zł, to
Wiesz co? Daj, o, ile mamy kasy? To 15, tak?
50 zł w skinach.
A w tym? W kasie?
Złotówkę.
Kurde, brakuje trochę do mispeka.
Mhm.
Żeby się też znowu jakiś odcinek długi nie zrobił, kurczę.
No też tak, no bo ten ostatnio było 19 minut chyba, no to troszkę za długo właśnie.
No.
Dobra, to nie można tak stać, kurde, trzeba coś robić.
No nie, no to ja bym zostawił to w następnym odcinku, bo zrobimy jakiś upgrade ewentualnie. A tutaj już zakończmy. Bo mamy profit, dwie dyszki.
Mówisz tak?
Dwie dyszki profitu.
No w sumie tak, w sumie to prawda. Jakby nie patrzeć, to...
No.
No, mieliśmy tego Frontside Misty za 65 niecałe złoty. Gdzie te skiny są?
No nie. Polak ma.
<laughs> A to... <laughs>
<laughs>
Dobra, uzgodniliśmy, że... No, mamy w skinach 50 prawie 2 złote. Znowu proficik. Ile w tym odcinku? Coś 15 zł zarobiliśmy? Coś nawet więcej troszkę.
Więcej, z 18, no.
No, coś takiego. Kolejny proficik i no, jak widać, do tej kosy jest coraz bliżej, kurde, no. Było 65 zł, troszkę zepsuliśmy to, ale i tak jest na plus. No i kurczę, jesteśmy zadowoleni z tego.
Mhm.
No to co? No to w następnym odcinku mam nadzieję, że zrobimy 80 zł, potem 100 zł, potem 200 i potem kosa już. Nie? No to będzie tak.
Dokładnie, dokładnie.
Taki jest plan ogólnie, no.
Mhm.
No to co? No to dziękujemy wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że no bawiliśmy się. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. No u nas <laughs> kurde znowu emocje. No ja się cały czas trzęsę, tak szczerze mówiąc, nie? No to co, dziękujemy za oglądanie. Tam zostawcie lajka, subskrypcję, byłoby nam bardzo miło, bo to tak wiecie, motywuje.
Widzimy się jutro i elo!
Stay tuned.